Musimy to wygrać, słuchajcie, na odcinku tym razem.
Okej.
Gdzie lecimy?
Mm.
Na daily!
Mm.
Jest.
<laughs>
Po prostu zacznij oddychać.
O, i ten Michał, i ten Michał, który myśli sobie, co on właśnie tutaj robi. <laughs>
No on nagrywa odcinek, to co ma robić?
W, w sensie na, tak samo nagrywałem Valoranta, bo po...
Ale głupia jest. Jest jakiś typ w budynku, ja nie mam nawet broni.
A ja też nie mam broni.
Mam tylko Spidermana i potki.
Super się zaczyna odcinek. Jeszcze, jeszcze weszłem na tę głupię sieć!
Ej, chce ktoś potki?
Tu jest gdzieś.
Ty pies?
A.
A.
On jest maloła, maloła, bierz go!
Czemu ty, Gabi, żeś zginęła?
A czy ja pies jestem?
Pro playerze.
Gdzie on jest?
Nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem.
Tutaj!
A, poziom wyżej. A.
Dobra.
Ola.
Tak, Gabrysia.
O. Ma...
Chcecie do pokoju, gdzie będziemy mieli
Pierdzie.
A, bo...
prywatność albo nie.
Pry... Co?
A już
<laughs> Na górze jesteś.
Idę, idę do ciebie, kur...
ja właśnie chłopa gonię.
Jebana pajęczyna!
<laughs> No właśnie, przez tą pajęczynę się zawsze zahaczałem.
Eee,
Ja.
A ja mam trzy.
Wow.
Oj.
I właśnie wykupuję cały zapas.
Magii Kery. Gabi Kery.
Właśnie wykupiłam cały zapas amunicji.
Nice. Ale ty babi jesteś.
Wow.
O, chłopów mam.
O M G, mam następny poziom! Gdzie jest aplauz?
Tu chyba są typy tam dalej.
<clears throat> Dla mnie.
A.
No, kolejny, dobra, nieważne.
Super. <laughs> Dobra.
Nie jestem.
Gdzie są typy?
Nie, nie mam już typów. O, oddać mi wóz.
Aha, wy jesteście...
Rudolfy.
Siadaj.
Dobra, mam rękawicę.
Dobra, jedziemy.
O, teraz będzie się coś działo.
Pomachali nam. Jedziemy.
Pa, okej.
Teraz się coś będzie działo. Patrz, dawaj, jakieś drifty. Wow.
Aha, zostawiliście mnie, dzięki.
No nie, bo mamy dwuosobowe to.
Mnie też zostawili.
Hmm.
<laughs> Ja jestem dalej od was.
Serio, to ja sam dostaję zaproszenie do ekipy wtedy jak nagrywam?
W ogóle jest...
<laughs> Nie od nie wiadomo kogo? Daj, daj.
Chodźcie do strefy, bo ja jestem bliżej tej strefy niż wy.
Do strefy lecimy. Dawaj, dawaj. Do strefy.
Poczekam na
Twoja mama.
Skrzynkę tu miałaś, Ola.
Wiem.
Wiem. <laughs>
Magii! Gdzie jest?
O matko, ty
Magii,
O kurde,
ten...
skarbie!
na drzewo wlecieliśmy. <laughs>
O, patrz, się za zaliczyło mi.
Hej. Tu jestem, Spidermanie.
Magii!
Magi.
Magii!
Oni tam będą, nie wiem, co oni tam będą.
Magia to ja mam w kuchni.
Margarita!
Skrzynię, bo ja mam tutaj misję.
Mi misję żeście mi zrobili tutaj właśnie jakąś.
Mmm, shape tu gdzieś jest, poczekajcie.
No, a, ale otwierajcie dalej skrzynię, bo muszę.
Dobra, dobra, dobra.
Nie, safe, wiem, gdzie on będzie. On będzie o tu.
On tu będzie na tej wyspie. Czekaj. No.
Na tej, co ja zaznaczyłam te fioletowe.
No tam. Bo ostatnio byłyśmy z Magii i
Dobra.
No, no.
robiłyśmy wszystko.
Aha, aha, okej.
Byłyśmy takie pro.
Okay. Nice.
No, no, no co?
No nie, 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 nie o to mi chodziło, ale dobra.
Już wzięłam, mogę.
Szybciej, nuby! Ale z was nubki, ale z was nubki.
Mhm. A, Boże, dzięki, dzięki.
Ale z ciebie hejter.
Jadę do spawnu.
Hejterze.
<laughs> Hejterze.
Jebać hejterów.
No i co mnie to obchodzi, że
Aha.
Przyjmij.
widzę, widzę jakąś nową statuetkę?
O nie, to jest ten, jak on się nazywa?
O Boże.
Ja go mam, ja mam tego skina, bo on był za darmo kiedyś.
Predator jakiś, kurde.
Mhm.
Cyckacz. Szybciej do sejfu!
Do sejfu idę już, spokojnie.
A tu chłopa nie ma, czy to bot?
Szybciej! Nuby!
Ale...
Szybciej!
Gabi! To chłopiec, a wy go nie widziałyście.
Typy, typy, typy są.
A bo go nie było wcześniej tutaj.
Jak on se tu stał na luzie. Czekajcie, weźmiemy, weźcie spleszy, czekaj. Chodźcie tu wszyscy. A, dobra, ja mam swoją, nieważne. Weźcie ktoś się, bo tam masz, macie cztery te. O, kolega.
Typ, typy, typy.
Teraz się przydadzą.
Max.
No teraz się coś dzieje w końcu.
Chcesz, Gabi?
Ginę!
Chodź, chodź.
Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest?
Cel, rzucaj.
Mów, mów, mówcie, gdzie on jest.
Heroina, heroina, heroina.
Kurna!
Czekaj, ja mam leczenie, spokojnie, mam.
Gdzie on jest?
Muszę przeładować pompę troszkę. Dobra, to jeszcze.
Ty nubie oczywiście spamisz, bo jak inaczej?
To jeszcze jeden jest. A, to jest bot ich, dobra, nieważne.
Dobra, jednego szukam tutaj. Dobra.
Jest, to ja się botem zajmuję.
Czemu, czemu bijemy bota?
No bo bot od nich był. Jeszcze jeden, no.
Aha.
Dobra, leczymy się, bo...
Mo- mogę kogoś tego.
Co to jest?
Leczenie.
A, no leczenie to jest, to jest takie.
Jak chcecie, to tutaj macie ten...
Dobra. Jest dobrze.
O.
Powaliłam już aż.
Eee,
Czemu dwóch? Przecież powaliłam.
Ja pięciu.
ja dwóch zabiłem tutaj.
Ja pięciu. A ja pięciu.
Dobra.
Jak dwóch? To
Ja dwa kile mam.
Ja...
wychodzi, że Gabi ma jednego killa.
Dwa kile mam.
Lol.
Nie, ja mam dwóch.
A ja mam pięć. A ja mam pięć.
To źle to liczy.
Ja mam dwa.
No to powinno być dziewięć. To powinno być dziewięć, siedem tylko.
Jest dziewięć, ja mam dziewięć teraz.
A, to ja mam... O, ja mam osiem jeszcze. Lol. Nie wiem.
Ej, safe!
My właśnie w tym miejscu z, z ten...
A, safe mieliśmy, no.
Z Gabi wygrałyśmy.
Dobra.
Tutaj.
Coś tu jest?
Nie wiem.
Nie, chodź do sejfu, chłopie.
To idę.
Safe!
Nej.
Idę kobieto.
Safe!
Kobieta, idę.
Safe!
Dobra.
Przepraszam.
Ale ja sobie na trąbce zagram.
O, dobra, zrobiliśmy to zadanie, super.
No i.
Wszyscy chyba zrobiliśmy.
Dobra, mam to. Jeszcze dwa mi zostały sejfy.
Dobra.
Ja już to miałam dawno zadane.
Trzeba by było do strefy iść. O, mamy łódkę, dobra.
Trzeba do strefy, no.
Szczelina, szczelina, szczelina.
Yy, yy, dobra, dzięki.
Szczeliną można.
No to poczekaj, idziemy do szczeliny.
Ale możemy ich tutaj zabrać, on, oni się tutaj zmieszczą.
Na, na fioletowym jest szczelina.
Jest tu szczelina? A jest, dobra, ostatnie.
No, są aż nawet dwie.
To, to poczekaj, to Gabi, poczekaj. Bo ona się, jak ona się otworzy, to wejdziemy do niej wszyscy razem.
Czekaj, czekaj, bo to zniknie. Chodźcie to wszyscy.
Ej, to chodźcie szybko, szybko. No, raz, dwa.
Gdzie lecieć? A, do strefy?
No.
Do strefy, no. Yy, tu gdzieś chodźcie.
Jakieś dwa teamy niecałe zostały.
No, bez kitu.
Wygramy to.
Dobrze nam, dobrze nam idzie.
Na, na, na łatwiutko.
Bo tu stację można.
Musimy, musimy często nagrywać, no.
Czy coś.
Esunia.
Ezuin by był. To jak nam się ten strefa na koniec to...
Esu... Są tam, są tam, są tam, są tam.
Gdzie, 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 gdzie?
Gdzie?
Gdzie, gdzie?
Gdzie byłyśmy wcześniej?
Gdzie ten przyjdzie?
Dobra.
Nie.
O! Gabi, chodź.
Dobra.
No czemu? Kto tak zabudował? Lena Citroena.
A jeszcze te głupie elfy nam jadą.
Żebyś nie została kulką.
O Boże, pamiętam jak te elfy nas zabiły.
O, patrzcie, poczekaj.
Ej, bo to unicorny tutaj są.
<laughs> Unicorny.
Jeden leży.
A, ktoś mnie zastrzelił.
Tam z tyłu jest za górką jeszcze typ, więc uważajcie.
Wiem, widziałem właśnie go.
A tu jest dwóch powalonych.
Dobra.
Lol.
Dostał mocno tamten typ.
Dobra.
Czy...
Dziękuję.
A.
Likwidujesz.
No.
Ej, to nam zostało dwóch chłopów tylko.
Tak.
No, nice.
Super.
No. Trzeba ich teraz znaleźć.
Ja to szesnaście minut mamy nagrywania, to i tak będzie
Będą pewnie obok zrzutu.
A!
taki krótszy odcinek.
Tylko je.
Po co ja poszedłem?
Chłopów. To jakieś mega nuby nie są, bo umieją się
No.
Idę.
budować. Przynajmniej jeden.
Ja jestem meganobem.
Oj, umie się budować to mocno. No pomysł. Możecie nam rzucić.
A ja się w ogóle nawet nie umiem.
Ja też.
Pis, ja jestem takim nubem. O Jezu.
No please.
Gabi, nie mów tak.
No taka...
A to ja. O Jezu, te rękawice!
Magii też tak nie mów. O Jezu, prawie by mnie nubek zabił jakiś.
Dobra.
Aha, a ja się tutaj kołyszę.
Czy jeden nam został?
Ej, bo ja mam ten spryskiwacz.
Na falach.
No, właśnie uleczyłyśmy Olę.
No też mam.
O, dobra.
Czekajcie.
A ja mam tego. Nie wiem.
Jeden typ został.
No, bo ten.
Beka jeden sobie.
Esunia.
Którego trzeba znaleźć.
O, jestem!
Jest? Czy nie? A, ty jest.
W sensie ja jestem, bo nie mogłam tu wejść.
A, okej. <laughs> Spoko. Jezu, ja bym, ja bym go zaczęła szukać.
Mańki. Mi się wydaje, że on chyba gdzieś tutaj będzie.
On będzie gdzieś tu skampiony, wiesz? Pewno w strefie, bo by nie ryzykował.
Myślę, że on jest głębiej w strefie. O, tam chyba był. On tam chyba był. Nie wiem, coś mi przeleciało przed oczami, ale nie jestem pewna.
Dobra. Okej, okej.
Ej, no może tu być, bo tu krzak jest w sumie i... Nie, w krzaku go nie ma. O, tam jest.
Zaznasz.
Już idę.
Dobra, dobra, dobra.
Yy, Gabi go ma.
Gabi go ma? Bardzo ładnie.
G
Dobrze.
Zastram się nawet chwilę.
G!